Dzień dobry ogrodniczki, ogrodnicy. Dzisiaj tak bardziej na live'ie. Porozmawiamy sobie o warzywie miesiąca, a w tym miesiącu naszym warzywem będzie papryka. Postanowiliśmy, że w tym roku bardzo mocno położymy nacisk na papryki. Już w styczniu wysialiśmy sobie paprykę ostrą. To jest nasza rozsada. Na razie radzi sobie bardzo dobrze. Sadzonki mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem listków. Może troszeczkę powyciągane, ale mają i tak najjaśniejszy parapet, jaki możemy im zapewnić, także liczymy na nie bardzo. A myślę, że sobie poradzą. Mają jeszcze kilka <laughs> miesięcy do wysadzenia. A tymczasem dzisiaj mamy już drugą połowę lutego. Czas nas strasznie goni. Luty najkrótszy miesiąc i najwięcej pracy w ogrodzie, <laughs> tak się okazuje. W związku z tym z lekkim opóźnieniem, ale dzisiaj bierzemy się za rozsadę słodkiej papryki. A dlaczego w tym roku stawiamy na paprykę? No, z powodu, e, e, z powodu tego, jak, jak zdradzieckie potrafią być pomidory, bo od kilku lat e, próbujemy z pomidorami. E, za każdym razem łapie je zaraza ziemniaczana i to już w momencie, kiedy już by się wydawało, że są takie duże, takie gotowe do zbioru i w jednym roku w ogóle kilkadziesiąt kilo pomidorów. Wszystko poszło oczywiście na śmietnik. Dlatego postanowiliśmy spróbować troszkę inaczej, bo co roku się okazywało, że kiedy pomidory już były chore, to papryka radziła sobie bardzo dobrze. Nie łapała tej choroby, owoce nie chorowały, co prawda może były trochę małe, trochę zaniedbane w stosunku do, do pomidorów, no i dlatego w tym roku stawiamy na co? Po pierwsze na to, żeby rozsadę zrobić trochę wcześniej. Mamy foliak, będziemy mogli ją przechowywać w kwietniu, na początku maja, kiedy na dworze jeszcze mogą się pojawić przymrozki, to u nas papryka będzie sobie rosła w ciepełku. I liczę na to, że w ten sposób dotrwamy do piętnastego maja, czyli do zimnej Zośki, a wtedy już na pewno wysadzimy ją na grządkę. No i teraz pokażę Wam, jakie w tym roku przygotowaliśmy sobie odmiany. Mam tutaj, oczywiście można by poprzestać na jednej, tak, ale apetyt jest taki wielki, że nie poprzestajemy na jednej. Mamy trzy, a tak naprawdę gdybyśmy mieli miejsce na rozsady, to pewnie mielibyśmy z osiem, tak, bo najfajniejsze są te, wiecie, kolorowe. Można teraz dostać papryki w ogóle we wszystkich możliwych kolorach, kremowe, prawie białe, fioletowe, no Cudny wybór. Tymczasem my stawiamy na takie dosyć zwyczajne papryki. Pierwszą, którą kupiliśmy, była odmiana Wika. To jest papryka słodka, ale w kształcie takiego stożka, rożka. Mamy nadzieję, że te owoce będą dosyć duże. Tutaj jest napisane wysiew połowa lutego, czyli idealnie. Druga to znana wszystkim szeroko odmiana Marta Polka. Duże żółte owoce, wysiew w marcu. No, spróbujemy, czy, czy nam się uda, jak wysiejemy teraz w lutym. No i trzecia, to jest ta, taka papryczka troszkę przypominająca kształtem pomidor. One będą raczej krótkie, pękate, pewnie niezbyt duże, chociaż tu producent pisze gruba ścianka. Zobaczymy, jak to będzie. U nas z reguły papryki te uprawiane na ogródku nie mają wcale <laughs> grubej ścianki, ale ważne, że są, ważne, że żyją, że się dobrze mają. No i jeszcze druga rzecz, którą mamy zamiar zmienić w naszych uprawach papryk, to jest to, żeby je na jesieni przetrzymywać nieco dłużej niż zwyczajnie, no bo o ile pomidory czy ogórki kończą się mniej więcej we wrześniu, czasami na początku września, czasami na początku października max, zależy, czy ktoś ma w szklarni i kiedy wystąpią pierwsze zimne dni, o tyle papryka w zasadzie mogłaby rosnąć dłużej. Krzaczki papryki, jeżeli by ktoś taki krzaczek trzymał w szklarni ogrzewanej albo w oranżerii, albo wziął go na zimę do domu, to on w zasadzie może nawet być wieloletni. Myśmy tego do tej pory nie próbowali, ale jak resetowaliśmy uprawy jesienią, zawsze te krzaczki były jeszcze całkiem w dobrej formie, no i było trochę żal. No to w tym roku spróbujemy inaczej, zobaczymy, jak to wyjdzie. A teraz już nie przeciągając, przystępuję do, do siewu. Tutaj mam przygotowane podłoże z torfu zmieszanego z perlitem. Mam tutaj e, trzy wielodoniczki, tego w sumie będzie osiemnaście komór, osiemnaście sadzonek. Czy to nie za dużo? No, osiemnaście sadzonek to tyle, żeby wypełnić całą grządkę. Ok, wielodoniczki mamy wypełnione. Teraz troszeczkę tę ziemię zwilżę. Ona wtedy nieco osiądzie. O, o jak osiada. Dlaczego teraz, a nie po e, posadzeniu nasionka? Bo gdybym podlał na końcu, to by mi się to nasionko wypłukało, a ja chcę je usadowić tak mniej więcej na głębokości pół centymetra pod powierzchnią e, gleby.
Jak wschodzi papryka? Papryka ma stosunkowo duże nasiona. One potrafią wschodzić do tygodnia, dwóch. My im zapewnimy raczej dosyć ciepłe warunki, plus dwadzieścia, plus dwadzieścia parę stopni. Trzeba uważać, żeby na początku takiej rozsady nie przesuszyć. Można by tu jeszcze na końcu założyć folię stretch albo zrobić jakąś osłonę plastikową przezroczystą. Zaczniemy od odmiany Dima. Gdybyśmy mieli więcej czasu, to byśmy te nasiona wcześniej jeszcze namoczyli, ponieważ nasiona papryki czasami mają problem ze wschodami. Lepiej sobie je wcześniej namoczyć w letniej wodzie, zostawić na jeden dzień, albo wziąć mokrą serwetkę, chusteczkę czy papierowy ręcznik, na niej takie nasionka poukładać i poczekać, aż skiełkują. W ten sposób radziliśmy sobie przy papryce ostrej, bo nam zimą nie chciała za bardzo wschodzić. Potem się okazało, że cała paczka była już trochę po prostu stara i kupiliśmy inną paprykę i wysialiśmy inną, no i tam już nie było takich problemów ze wschodami, dlatego teraz mamy taką rozsadę. Czy styczeń to nie za wcześnie na sianie papryki ostrej? Wiecie, to wszystko zależy od tego, jakie macie warunki, żeby później taką paprykę uprawiać. Jeśli planujecie taką paprykę wysadzać do gruntu, to w zasadzie można śmiało wstrzymać się z siewem papryki ostrej do teraz, a nawet siać ją w marcu. Nawet można by się pokusić o wysiew w kwietniu, ale uważam, że to już byłaby taka ostateczna pora, termin na, na zrobienie rozsady, bo później taka papryka mogłaby nie zdążyć z owocowaniem. To znaczy oczywiście rosłaby i pojawiłyby się owoce, no ale do końca sezonu mogłoby ich po prostu nie być zbyt wiele. Natomiast jeśli zaczniemy rozsadę wcześniej, to mamy większą szansę na to, że te papryki zdążą dojrzeć. Druga odmiana, żółta, to będzie Marta Polka. Jeszcze pozwólcie, że na razie sobie to tak oznaczę, żeby nie pomylić.
Czy w związku z tym planujemy w tym roku w ogóle wysiewać pomidory? Każdy, kto uprawiał u siebie na działce albo w ogródku pomidory, na pewno zna temat. Rozsada pomidorów jest stosunkowo łatwa do zrobienia. Jeśli ma się odpowiednio jasny parapet, no to w zasadzie ona ładnie rośnie. Jeśli się potem dotrzyma terminu wysadzania po piętnastego maja, no to można założyć, że pomidory na początku są raczej bardzo proste. Niestety później w sierpniu zwykle pojawia się problem z zarazą ziemniaczaną. I często takie sadzonki łapią tę chorobę, no i później już pomidory nie nadają się do zbioru. Dlatego próbowaliśmy przez kilka lat i w tym roku na pewno też spróbujemy, ale raczej nie przywiązujemy do tego zbyt dużej wagi, no bo spodziewamy się, że może się nie udać. Jednym z powodów, dla których wcześniej zaraza dziesiątkowała nasze uprawy pomidorów, było na pewno to, że sadziliśmy je zbyt gęsto, bo chcieliśmy ich mieć bardzo dużo. I trzecia papryka, papryka Wika, czerwona, podłużna, słodka. Gotowe. Ziemia jest wilgotna, zostało tylko to zawinąć w folię i czekać, aż wykiełkują. No, także <laughs> dziękuję za uwagę i do zobaczenia za kilka dni. Myśleliście, że to koniec? Nie, to jeszcze nie koniec. Nie zapominajcie o koprze.
O.
Koper ogrodowy. Jedna z dwudziestu otwartych paczek, które mamy, bo jak tylko robi się ciepło, albo jak mamy wolny czas, to siejemy koper. Wszędzie. Z różnymi skutkami, ale zawsze siejemy i do doniczek, i do ziemi. Potem o nim zapominamy, bo on nie zawsze chce wschodzić. Jak jest za zimno, to nie wschodzi, ale ten będzie akurat rósł w doniczce. Z przeznaczeniem na balkon, jak tylko zrobi się większy. A, o. Dołek mniej więcej na dwa centymetry. I teraz w zasadzie mógłbym siać też z odstępem co kilka centymetrów, ale jestem taki pazerny i wysieję go gęściej. Potem zrobimy przeryweczkę. A dlaczego koperek? No jak się ma e, takie udane zbiory ogórków rok w rok, no to koperek jest niezbędny, tak? Ale nie tylko do tego. Gdyby nam koperek chciał ładnie rosnąć, to mielibyśmy w słoikach pełno zasolonego koperku. Jedno z naszych ulubionych ziół przyprawowych. Polecam siać koperek. No, udaj się!
I jeszcze drugi bonus. Coś, czego się mogliście nie spodziewać. Właśnie zakwitła nam zamia. Zamiokulkas nam zakwitł. O, proszę, tak wygląda kwiat zamiokulkasa. No tego się nie spodziewaliśmy. <laughs> O, proszę, rośnij zdrowo.